Ty jesteś Simona?
Tak, ja. A co się stało?
To znaczy, że jestem na miejscu. Bardzo proszę. Proszę o podpis.
Dla kogo to? Dla mnie?
No nie dla mnie. Proszę podpisać. Mam jeszcze kilka zamówień.
Co to, jakieś żarty? Ktoś to filmuje? Nie zamawiałam kwiatów.
Dziewczyno, po tobie mam jeszcze jedenaście zamówień. Proszę podpisać, a później ocenisz, czy to żart, czy nie. Proszę.
Dobra, dawaj, tutaj?
Nie, tutaj, z tej strony.
Do widzenia.
Dziękuję, dziękuję. A, tam jest też notatka.
Kto mógł mi to dać? Kamil? Nie, on lubi Molly. Bubble? Nie, to przegryw. Puzzle? Puzzle? Podoba mu się.
Simona, dzisiaj jest ostatni dzień. Przyniosłaś coś na akcję charytatywną?
Tak, przyniosłam. Zestaw flamastrów i notes. Amina, spójrz. Wygląda na to, że Simona ma wielbiciela. Tak, mam. A co, nie mogę mieć wielbiciela?
I kim jest ten szczęśliwy?
Wielbiciel Simony? <laughs> A to już nie wasza sprawa. Kiedy się dowiecie, będziecie po prostu w szoku. <laughs> Wątpię.
Wątpię.